O, myszka mi latała. Dobra. Yy, a gdyby... Nie, kurna, pomyliło mi się. Dobra. Dobra, zrobiłam to tak. A jakbym teraz... Czekaj, to jest niebieski, niebieski, dobra. Dobra, tu. O! Tak. O to mi chodziło. Mam te dwie, podejrzewam, która tam wylatała. Więc teraz udamy się to tak, że, że robimy portal tu i tutaj. I teraz, aha. I teraz robimy to portal tu i tu. <laughs> No dobra. I teraz giń! Aj, chyba to nie uda się. <laughs> Dobra. Bierzemy to. Dobra, chodź tu kostko. Zostanie sobie tutaj. Zostań tu! Dobrze, to jest po drugą kostkę, która jest tam. Aj, dupa. Może tak. A, i je, wykombinowałam! Teraz y, tą zacną kostkę położymy może gdzieś tutaj. Zaraz się wkurzę, znowu mnie wyłączyło. Ale przynajmniej mamy kostki, tylko że muszę się znowu po nie udać. Jak mi się znowu coś nie tak pójdzie, to ja się zabiję. Być daj. Chodź tu. Chodź tu. Jaki żal. No, dziękuję. Yy, I nie, nie tak. Zrobimy to tak. Aj. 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 O. Trafiłam. E, teraz tą damy... Może tu? Nie. E, chyba, że teraz zrobimy to tak, że jakoś szybko przebiegniemy tam. <laughs> Dobra, czekajcie. Yy. Czekajcie. Aj, shit.
Czekajcie. Daj. W końcu. Au. Nie bij mnie. Okej, one. Eee... Hmm. Yy, chyba, że teraz, czekajcie. Po prostym, czyli... Yy, nie, tak, żeby... O. Mamy dwa. Ym. Ha!
I feel awful about that surprise.
Teraz trzeba się tu tam dostać.
Tell you what, let's give your parents a call right now.
E?
The parents you are trying to reach do not love you. Please hang up.
E, aha.
Oh, that's sad, but impressive. Maybe they worked at the phone company.
Okej. No. Jedziemy. Z koksem. Ła! Dupa. <laughs> Czekajcie, ja mam sposób, ja mam sposób, ja mam sposób. A! A! Blisko było. Tylko tam, gdziekolwiek jesteście. E, blisko było. One, two, three! A, shit. <laughs> Ja pierdzielę. Chyba, że... O. Aj. Czekajcie. Raz. Hop. Ha! Ta da dam, da da dam, dam, da dam. A! Dobra. Teraz się tam udamy. Hop. I mamy trzy kosteczki na dole. <laughs> Teraz yy, musimy udać się tak, żeby się tam to, tamtego. Ale gdzie, gdzie był laser? A, tutaj był laser. A, co tam jest? Tam jest nie wiadomo co. Ale zaraz zobaczymy. Ła, tylko nie w laser. Mhm, czyli muszę wziąć kostkę ze sobą, czyli bierzemy kostkę ze sobą, dobra.
Bierzemy kostkę, idziemy. Odbijamy laser, tylko żeby nas nie pociachał. Odbijamy go w top stronę. I jest git. E, żeby ten laser jeszcze... Aha, tam jeszcze musi się udać, czyli jakoś się tam udamy. Czyli udamy się taką, taką tam sposobem. Już tak. Yy, dobra. Aha, dobra, już, ja już wiem. To, ja już wiem, co zrobić. I czekajcie. O! O, dupa! Czekajcie. O, o czekaj. Yy, gdzie to było? Dobra. Yy, to, aha, to tam było, czyli ja muszę tam zrobić, dobra. Hop. O! Kostka za sobą, ja pierdolę. Sorry. Oh! Ale jak ja to mam wtedy zrobić? Chyba, że... Nie wiem, chyba, że... A... Yy... Chyba, że weźmiemy to tak. Trochę bliżej. Dobra, teraz zobaczymy. Aj. Fuck. O! Dobra. Teraz chodź kostko, chodź kostko, chodź, chodź. Ha! O Jezu. Jakie teraz mam? Dobra, weź puść tą kostkę. O, sorry. No i dupa. Tak, kostko, kocham cię normalnie. Jesteś zaje fajna po prostu. Tak, wiem, wiem, co ja popełniłam. Tylko żeby... Dobra, trochę odsunąć od tego portalu. E, teraz jeszcze raz. Dobra. I teraz zrobimy tam. Tylko żeby jakoś szybko to zrobić. Chodź! No. Widzicie? Oto jest mój pomysł. Dobra. Teraz musimy się tam udać z kostką. A udamy się z prostym sposobem. Już to będzie taki. No. I to będzie taki. I to będzie taki, że pociachamy ich. I daj! Ała. Ale nie siebie. No. I teraz takim sposobem udamy się tam.
Yy, teraz wykombinować, jak się tam dostać. Mhm. Czyli ja już wiem, znowu sposobem takim, iż takim, iż takim. Dobra. I teraz zrobimy to tam chyba. Tak. Hop. Hop, hop. I jesteśmy na miejscu. Tadam, tadam, tadam.
I thought about our dilemma, and I came up with a solution that I honestly think works out best for one of both of us.
Haha. O, ja chcę wejść.